I zaczynamy.
Chińskie zakole.
Ruszyli.
Wszyscy zapaśnicy zawsze chcą udowodnić, że umieją też dobrze boksować i właśnie zaczyna tutaj Isamu. Tylko żeby go to czasem nie zgubiło. Dobry low kick na łydkę.
Rafonix wiedząc o tym, że jego rywal będzie chciał obalać, nie może skracać dystansu.
Wychodzi prawy na... Tak, Isamu tutaj chciał skrócić dystans. Dobry teraz kopnięcie na schaby Isamu. Isamu się coraz bardziej składa. Rafonix wygląda jakby doskonale wiedział co ma robić, ależ mocne kopnięcie na łydkę.
Dobrze, frajerał.
Świetnie tutaj Rafonix cały czas chodzi, widać na tych nóżkach, nie pozwala
O,
Isamu oddał teraz.
podcinać.
nagrywa.
Kto jest twardszy, są naprawdę bardzo bolesne kopnięcia, bardzo też ryzykowne, łatwo złamać nogę.
Jestem waperem.
Oby tym razem się tak nie stało.
A twoja mama wie, że
Isamu obala!
I mamy obalenie, mamy w końcu!
ćpiesz?
Rafonix klinczuje. Dociąga go oczywiście do siebie, zapina gardę nogami.
Jest zapięty w gardzie, ale oczywiście pozycja jest bardzo zagrożona.
Przytniesz to.
Nie będę tego montował nawet.
Rafonix powinien teraz jak najbardziej starać się
Będzie.
Mhm.
przytulać do Isamu, nie pozwalać mu wstawać, rozpuszczać ciosów, ale to jest domena Isamu.
Obija, obija.
Pięknie. Czyżby uciekał Rafonix? Świetnie!
Wstał szybko, ale podcinka!
Ależ kopnięcie.
Cóż za akcja!
No.
Nie było kopnięcia w głowę, na tułów jest, są oczywiście dozwolone i pozycja boczna.
Mamy pozycję boczem, przechodzimy do siat!
Dosiad!
Czy wykorzysta to? W tej rundzie zostało minuta 40 do końca tej rundy.
Mocne ciosy, sędzia przerwie, jeżeli Rafonix nie będzie oddawał.
Mocne ciosy uderza jedną ręką swojego
Już, kurwa.
Tak, proszę państwa.
rywala. To może być koniec.
Teraz przekłada rękę do siebie.
Zapina się plecy.
No koniec, koniec.
Mamy to klepie, koniec!
Koniec!
No kurwa, jaki ty jaki
W pięknym stylu kolejne zwycięstwo odnosi w swojej zawodowej walce Isamu.
Szymon Kasprzyk, nieprawdopodobnie.
Przestań to nagrywać, nawet tego nie wstawię.
Proszę państwa, jak na warunki.
Weź.